Szlak Gryfików Stargardzkich jest projektem Urzędu Miejskiego w Stargardzie. Jest takim szlakiem ocalić od zapomnienia, gdzie oprócz tej takiej typowo turystycznej wartości, którą niosą te urocze figurki, ma za zadanie przypomnieć mieszkańcom miejsca, które dzisiaj nie istnieją. Miejsca istotne dla historii naszego miasta, dla historii Pomorza. To między innymi Dom Kata, Kirkut żydowski, miejsce Starego Grodu, gdzie właściwie Stargard miał swój początek. W tej chwili mamy szesnaście gryfików. Przy każdym z gryfików jest tabliczka z kodem Q R, który kieruje na stronę poświęconą właśnie gryfikom, gdzie można o każdym gryfiku poczytać, jak to miejsce wyglądało, czego dotyczy. Chcielibyśmy, żeby tych gryfików było bardzo dużo, ponieważ miejsc wartych ocalenia od zapomnienia jest jeszcze sporo.